Cześć, witam w następnym odcinku z Fiata Pandy. Zakupiłem nowe, zakupiłem nowe e, obudowy, te plastiki podświetlenia tablicy rejestracyjnej. Ale to tak zrobimy. Pokażę Wam, jak świeci, jak świecą te ledy. Ale odpalę silnik, żeby mi się tu akumulator nie czerpał. Zapalimy sobie pozycyjne. Więc tak, z daleka wygląda to tak na tych starych plastikach. A zaraz to zdemontujemy i założę te nowe plastiki. Jak już wymieniam z czasem powoli wszystko w tym samochodzie na ładniejsze, więc wymienimy. Tutaj chyba jest folia, albo tak się błyszczy. Tak się błyszczy ten plastik. Myślałem, że tutaj jest jakaś folia założona. No i drugi taki sam. Dobra, więc gaszę silnik i biorę te obudowy. Wezmę sobie kluczyk. Już nie będę szukał śrubokręta, tylko kluczykiem sobie podwadzę. Kluczykiem od baku paliwa, od zamykania. Ups, gdzieś mi poleciało. Więc dobra, patrzcie, jaki ten plastik jest zużyty w porównaniu do tego nowego. Niebo a ziemia. Widzicie? Ale jak jest niewymieniany od nowości, właśnie najprawdopodobniej, że jest niewymieniany od Od wyprodukowania auto. Samochód jest z dwa tysiące ósmego roku. Widzicie? I założymy sobie te nowe. Jak ładnie wchodzi. Nawet lepsze spasowanie. No bo nowe. Tutaj jest ta uszczelka, to zdejmiemy. A tutaj mamy uszczelkę nową, lepszą. I to chyba odwrotnie powinno być, albo nie. Chociaż to tak twardo, ciasno wchodzi. Dobra, ładnie siedzi. I to też jest ok. No i dobra. To na razie sobie wrzucę. Schowamy. Przymknę klapę i patrzymy efekt. Mogłem jednej nie ściągać, to by było porównanie. Coś mi nie chciał zapalić. Nie wiem, czy coś się poprawiło w tej kwestii, czy nie. W rzeczywistości widać, że lepiej świeci. Nie wiem, jak to na nagraniu. Dobra, więc to jest zmienione. Nie mogę trafić tych lamp, bo chciałem zmienić to, jak już wam kiedyś parę miesięcy temu mówiłem, że chciałem założyć lampy od e, wersji sto H P. Czym one się różnią? Tutaj macie czerwone prążki, a tam są czarne prążki i tutaj są przyciemnione. Dla mnie lepiej wyglądają tamte lampy, tylko tak jak wam mówię, ciężko coś jest je zdobyć. Widziałem na internecie, ale tylko lewą, albo od Anglika, chyba też tylko jedna. Więc no niestety ciężko i, i stoi to w miejscu. A chciałem już dawno, dawno temu zmienić. Tutaj ta lampa jest troszkę pęknięta. Tak samo Jeśli chodzi tutaj o wnętrze, też Wam kiedyś wspominałem o tym schowku. Też chciałem zrobić schowek zamykany i też na razie to stoi w miejscu. Też ciężko mi jest dobrać kolorystycznie do kokpitu, a nie chcę, żeby był jaśniejszy czy ciemniejszy. No nieładnie by to wyglądało. Dobra, dzisiaj taki szybki, krótki odcinek wieczorową porą. Mam nadzieję, że oczywiście Wam się spodoba. Jeśli tak, będzie mi miło, jeśli zostawisz lajka, komentarz oraz zasubskrybujesz kanał, aby być na bieżąco z nowymi filmami. A więc trzymajcie się i do zobaczenia. Hej!